Godzina siedemnasta dziesięć, czyli ósma godzina grania w trzy kosze we Włocławku. Jest z nami Adrian Kruszakin. Adrian, jakie twoje wrażenia?
No, fantastyczne, tak jak zwykle na tego typu akcjach, ale to już druga nasza taka odsłona tego typu turnieju, dwadzieścia cztery godziny non-stop. Co się dzieje? Na początku oczywiście jest chaos i e, gra wygląda bardzo brzydko, bym tak to określił. E, trudno, żeby tam wyłapać różne fajne rzeczy w tej, w tej koszykarsko, ale co się dzieje po jakimś czasie? Po kilku godzinach grania zaczyna się prawdziwy ogień. No i dzieciaki wchodzą na dużo wyższy poziom własnej gry na podstawie swoich wcześniejszych błędów, o których oczywiście my im nie mówimy, tylko one same w czasie gry do tego dochodzą. Więc to jest taka największa chyba esencja i nasz cel tutejszy. A co się będzie grało za, działo za dziesięć dwanaście godzin? Myślę, że będzie jeszcze lepiej i dzieciaki przejdą same siebie. Wejdą na poziom nieosiągalny podczas treningów klubowych i zwykłych meczów ligowych. Więc to, co się tutaj wydarzy, dla każdego będzie przeżyciem i pamiątką na całe życie, a efekt emocjonalno-psychopedagogiczny i przeżyciowy nie do opisania, trzeba to przeżyć i tu być.
Ten gość parę lat temu kończył kurs trenerski. No i co? I tam coś powiedział i tak dalej, a ta wypowiedź w ogóle nie, nie wymaga uzupełnienia. Adrian, i tak chcę z tobą dalej gadać, bo mocne rzeczy mówisz. E, nie ma sędziów, dzieci się pchają, tak samo jak w zwykłym meczu faulują i jakoś nie ma reakcji, reakcji negatywnych. Skąd to się bierze?
No bo mogą same decydować o tym wszystkim tak naprawdę i nikt im się tu, przepraszam, powiem brzydko, nie wpieprza w ich decyzje, w ich poprawianie. To następuje samoczynnie, samodzielnie. I po jakimś czasie dzieciaki nie ma właśnie tych kłótni, nie ma złych emocji, nie ma złych intencji. Oczywiście są błędy i one muszą być, bo to jest nieodłączna część rozwoju i postępu. Ale przychodzi do mnie zawodniczka i mówi: trenerze, jest taki chłopak i ja go zablokowałem, za każdym razem jak go zablokuję, to on się skarży i prawie płacze, że był faul, nie? A ja mówię: okej, daj mu piłkę i zablokuj go jeszcze raz. Więc no, jest coś niesamowitego w tym wszystkim, co tu się wyprawia.
E, I jeszcze jedno, postęp dzieci mierzony liczbami. Powiedz, na czym polega to w tym turnieju?
A no właśnie, czyli tutaj nie mamy wyniku tablicy i klasyfikacji stricte takich ligowych, turniejowych, klasyfikacji tabel. Mamy coś innego. Mamy po pierwsze udział, czyli sam ruch, uczestnictwo w turnieju i każdy reguluje swoje tempo, czyli dzieci same dokonują tych zmian i kiedy czują się zmęczone, dają zmianę. Kiedy potrzebują grać, już tam się nie mogą doczekać i proszą i szukają tej, tej zmiany. Więc notują ilość rozegranych spotkań. W założeniu mamy tutaj przez dwadzieścia cztery godziny piętnaście spotkań dla każdego, ale może będzie tak, że ktoś zagra jeszcze więcej dwudziestominutowych meczów. Co dalej? Jeszcze jest Druga tabela na umiejętności, czyli z, z trzech poziomów, dwudziestu siedmiu umiejętności, każdy wybiera sobie jedną na, daną me-, na dany mecz i liczy sobie, czyli mamy tu neuromotorykę, e, e, koncentracja na zadaniach, e, liczy umiejętności, które wykona w danym meczu. No i zapisujemy oczywiście, która umiejętność to była mierzona, no i jaki był efekt liczbowy wykonanych tych elementów danej umiejętności.
I to jest niesamowite, bo coraz więcej drużyn gra w ten sposób, który zaproponowaliśmy z profesorem jakieś cztery pięć lat temu. Gra Jacek Kaczmarek, gra Adrian swoją ligę, Tomek Foder teraz dołączył do, do naszej koncepcji i, i robi ogólnopolską ligę koszy-, koszykówki dziecięcą. Także gramy na umiejętnościach w myśl Imopeksis i to jest kluczowa sprawa, żeby rozwijać młodego zawodnika na tym etapie, a na kolejne polska koszykówka będzie musiała trochę jeszcze poczekać, a, ale my się podzielimy i będziemy się zawsze dzielić, bo dobro koszykówki jest dla nas na pierwszym miejscu. Tak podsumowałem, Adrian, sorry, że za ciebie, ale tro-, trochę tego jest.
Bardzo fajnie, to trzeba się uzupełniać.
No to co, kolejne y, szesnaście godzin przed nami. My nie mamy tu co robić, tu wszystko jest y, od dzieci dla nas.
Jedziemy z tym. Przepływ, flow, wszystko co najlepsze.
Trzymajcie się, hej.